Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj witam Was w brudzie i nieczystości. Witam Was w mojej kuchni. Słuchajcie, patrzcie, siwizna. Będziemy dzisiaj ogarniać kuchnię, ogarniać ten pokój, w którym zawsze powinno być higienicznie, w którym przyrządzamy jedzenie, w którym nie chcemy dostać E. coli. A tutaj, słuchajcie, warunki sprawiają, że jest niebezpieczeństwo. Tak naprawdę chyba nie jest niebezpiecznie, ale jest brudno i na pewno ten brud będzie skrytykowany, więc zaraz wam pokażę dla tych wszystkich troli, dla tych wszystkich, którzy muszą wyrazić swoją opinię, że ja tak bym nie mogła, że jak tak można. Nie chluj, syfiarz, to ja wam pokażę, słuchajcie, z czym dzisiaj będziemy się zmagać. Proszę bardzo, podłoga zanieczyszczona skórkami czosnku. Proszę bardzo, leżą. Patrzcie, jak ładnie latają, słuchajcie. A co to jest? Ziarenko. Ej, wygląda jak od dyni. Bardzo interesujące, nie wiadomo skąd takie rarytasy. Proszę bardzo. Torby, plecaki, psie tyłki, psie jedzenie, psie miski. Psy będą ze mną na całe lato. Niespodziewanie, słuchajcie, zabawki wyjęte. Więc muszę tutaj też ogarnąć. Jest recykling, psy już czuwają, chcą wynieść, ale nie tak łatwo. Proszę bardzo, więcej recyklingu. Tutaj, o, wszystko takie niechlujstwo. W środku półki pięknie, ale na górze półki. Patrzcie. Kurz. Bardzo smutna sytuacja. Ekspres do kawy. Kurz. No i przechodzimy do tej takiej syfilistycznej partii. Słuchajcie, tutaj to jest wszystko pomyte. Cały zestaw, w ogóle patrzcie, ogrzewałam się termoforem, już też nie potrzeba, trzeba odłożyć. Proszę bardzo, recykling, pranie się robiło, dużo jest od prania takich rzeczy. Słuchajcie, cały ten zestaw, dęby, nic nie widać. Taki duży zestaw kawowy kupiłam, tylko dlatego, że była taka dobra cena, to mówię, sprzedam, słuchajcie, ale tyle jest części. Jest to pomyte, dlatego tu leży, wyschło i teraz trzeba ogarnąć. Przy okazji ten cydr Raskal ostatnio tak mi zasmakował, wypiłam dwie butelki, słuchajcie, w ciągu chyba 3 dni. Normalnie dekadencja. Proszę bardzo, o, o, o!
Kurz! Trochę pomyłam, słuchajcie, trochę nie pomyłam. Bajzel w stacyjce kawowej. Kupiłam taką kawę, jeszcze nie otworzyłam, więc też muszę otworzyć, ładnie tu zagospodarować. No i słuchajcie, patrzcie. Gotowanko i najbrzydsza rzecz, smażonko. Aż nie powinnam wam pokazywać, ale pokazuję, słuchajcie, syf. Tutaj muszę to też dla psów, żeby im odmierzać jedzenie, słuchajcie, proszę bardzo. Tu czyszczenie było, tylko nie kuchni. No, inkę kupiłam, słuchajcie, bezglutenowa. Nie smakuje mi. O, tabletka dla psa leży, nie zjadł, już trzeba wyrzucić. No, brud, syf, nie śmierdzi, powiem wam. Nic się tutaj nie rozkłada jeszcze, żebyśmy... O, tu gdzie śmietnik, słuchajcie, tam też przydałoby się odkurzyć w środku. No, powiem wam, dzisiaj będziemy atakować kuchnię. Dlaczego robię takie wideo? A to dlatego, że wczoraj takie oglądałam, słuchajcie, jest pełno na YouTubie, wysprzątaj ze mną dom. Ja kiedyś miałam sprzątanie chałupy, dzisiaj będzie sprzątanie odnogi kuchennej. Słuchajcie, tak pomyślałam, że muszę to zrobić i tylko mnie zmobilizuje wejście do tej kuchni przez filmik, bo ja, słuchajcie, nie chcę tu wchodzić, bo chcę zmienić wystrój, nie chcę wchodzić do kuchni. Będę zmieniać wystrój kuchni. Rezygnuję z lat 70., słuchajcie, ale to potrwa, bo to nie jest tak, że ja sobie to wszystko, ja muszę mieć ładnie wszystko kupione, plan, więc pewnie zajmie mi to z 5 lat, ale chcę zmienić tutaj wystrój kuchenny. A żeby zmienić, to też muszę mieć motywację, może czysta kuchnia mnie zmotywuje. A w ogóle, słuchajcie, słyszycie? Ten zegar, kupiłam nowe wskazówki. Kiedyś kupiłam go na eBayu, bo tak mi się podobał. Mam od tego faceta, nie pamiętam jego imienia, ale to jest artysta tutejszy i on zajmuje się metaloplastyką. I jak kupiłam ten zegar, on się późnił, więc kupiłam mechanizm i się teraz dobrze chodzi, ale powiem wam, jest tak głośny. Tykanie! <laughs> Nieudany kąt. Czekajcie. O, patrzcie, jak prawdziwy youtuber. Dobra, nie wiem od czego może naczynia, słuchajcie. Bardzo dobrej jakości content na YouTubie, zmywanie naczyń.
Słuchajcie, okazało się, że tych naczyń nie było aż tak dużo. Jak oschną trochę, to wymyję też cały zlew. On już wymaga mycia tutaj, szczególnie to małe. Nigdy nie używam tego małego, zawsze jest zasyfiałe. Tutaj proszę bardzo, od puszki, więc będę tutaj ogarniać. A teraz chyba blaty. Może ta lodówka, to nie jest lodówka, słuchajcie. Lodówka też wymaga mycia. Tak od środka, ale już nie będę się wygłupiać z tą lodówką. Słuchaj, na głowę nie upadłam, żeby myć lodówę dzisiaj. W inny dzień, w inny dzień. Teraz kuchenkę może. To jest kuchenka indukcyjna, do której nie mam żadnych środków czyszczących, ale właśnie płynem do naczyń... Widzicie, nie wiadomo czym myję. Do szyb. Do szyb? Czymś tam wymyję, słuchajcie. Zawsze działa. Dobra. Takie to mycie, słuchajcie. Bakterie zostają. Taki czajnik brudny. A skąd ten czajnik się wziął taki? Słuchajcie, smażenie. Człowiek na co dzień nie gotuje, nie smaży, nie umie, to bryzga. Więc trzeba tutaj ogarnąć. A co to jest? Patrzcie. Dla psa tabletki. No słuchajcie, jest tyle rzeczy do ogarnięcia. Dobra. Co to jest? To jest płyta. Płytę będzie po angielsku, słuchajcie, hob. To jest hob. Będziemy czyścić hoba. A czym ja mam to wyczyścić? Słuchajcie, tym, szmatą. Widzicie też to? To są ziemniaki, słuchajcie. Więc czyścimy ziemniaki oraz inne nieczystości, ale obrzydliwe wideo, słuchajcie, mój ulubiony content, obrzydliwość. Dobra. Znalazłam szkło przy czyszczeniu. Słuchajcie, zbiłam parę dni temu szklankę i myślałam, że udało mi się uratować cały blat, a tu proszę, szkło. Niebezpieczeństwo. Ej, patrzcie, jak ładnie domyta. Nie ma tutaj większych problemów, ale tutaj mam ten taki backsplash z tej dechy i spryskałam ją tym produktem. Jeszcze dodam, bo właśnie było trochę zanieczyszczeń i się odbijało, słuchajcie, teraz to było tak ładnie wyczyszczone, że się wszystko odbijało właśnie w tej desce, więc zostawię trochę na parę minut, żeby mi tu odtajały wszystkie tłuszcze i tyle. Czystość. Słuchajcie, podoba mi się to, co widzę. Zadziałało, jest czystość. To teraz może... Słuchajcie, tutaj zostawimy tą część na koniec, bo tak jak mówię, chcę zlew wymyć. To może zajmiemy się tą częścią. Muszę tutaj ogarnąć. Jest tutaj, <laughs> oprócz żubrówki, słuchajcie, <laughs> mam też, patrzcie, jakie znalazłam podkładki, podpórki do książek. To jest prawdziwy kamień. Wygląda na niebieski agat. Przyniosłam do kuchni, bo właśnie chcę, tu gdzie była cena, to chcę to przemyć, ale patrzcie. Są mega piękne. Tutaj w środku, w tym dzyndzelku, w tej dziurce, o widzicie, mieni się. Widać, jak się mieni kryształowo. Są przepiękne. Kupiłam w antykwariacie. Są ciężkie, ale ja ich nie chcę, bo ja nie lubię... Ja nie lubię koloru niebieskiego, szczególnie we wnętrzach. Więc muszę je dobrze tutaj właśnie z tej ceny opucować i je będę chciała sprzedać, ale są przepiękne, śliczne są.
Więc jestem nimi zachwycona. Może teraz tą cenę wymyję, słuchajcie. Użyję Magic Eraser. Powiem Wam, że do wszystkich zanieczyszczeń, które nie chcą zejść, czy to jest na szkle, na ceramice, ostatnio ścianę też wypucowałam takim Magic Eraserem. One kawałek się urywa, namacza i się trze. I ostatnio nie mogłam tego konkretnego, bo to lubię, tą firmę lubię najbardziej znaleźć. Ja już na internecie zamówiłam, słuchajcie, z Flasha. Więc jeszcze tych z Flasha nie próbowałam, bo się pojawiły w sklepie te. Więc zobaczę, ale powiem Wam, jeżeli chcecie wypróbować tego typu magię, to polecam, bo naprawdę działa. Działa, sprawdza się na wszystkie takie dziwne zanieczyszczenia. Właśnie tą cenę jestem przekonana, że uda mi się usunąć. Tutaj, słuchajcie, jest taki największy syf. Mam tutaj, o już niedużo zostało, paczkę chusteczek higienicznych. Proszę bardzo, mam tu też śrubokręt. To jest słoik na pająki i to są moje pajęczaki. Słuchajcie, zgadnijcie, co w kuchni jeszcze leży. Kości. Dużo baterii, które nie wiem, czy działają, słuchajcie. Widzę, że też jest dużo cienia. No i najlepsze to jest mój kalendarz. To jest z archiwum X. Tu jest wszystko teraz. Kalendarz od Emmy Bridgewater, który wisiał tam i gwoździk spadł. I już od miesiąca leży, nie powiesiłam, więc powiem wam, nic mi nie zależy w tej kuchni, tak mi się nie podoba. Tu są moje cytrynki, limonki. Aha, to dam. Widzicie? Widzicie to? Widzicie ten tatuaż? Widzicie tą podkładkę? Kiedyś wisiała na ścianie, już mi nie zależy. Słuchajcie, lata 70. Powiem wam, że te rzeczy z lat 70. w kuchni zaczęły mnie denerwować, bo wszyscy mają, słuchajcie. Tak jak te moje grzyby. Mary Mushroom, słuchajcie. Teraz na każdym kroku. Tak wszystko. No chłopca nikt nie ma, dlatego mówię takie, o. Chłopca może nikt nie ma, ale no tego to taka pamiątka jest z przeszłości. Ale już widzicie, takie lata 70. to ja otwieram internet, a tego pełno, słuchajcie. A ja nie lubię, jak czegoś jest pełno. To, co ja mam, musi być unikatowe, bo to zaburza moją gospodarkę mózgową, jak ja widzę te same rzeczy. Więc teraz mam plan odmiany kuchni, ale mówię, to będzie się ciągnąć, więc... Ale tak ta kuchnia, nie chce mi się tu wchodzić. Zresztą i tak nie wchodzę, bo nie gotuję do herbaty, tam jajecznicę, słuchajcie, kupiłam sobie berlinki, to ostatnio zjadłam, więc wchodzę po coś do tej kuchni, ale mnie nie zachwyca. No i tym bardziej, że jest brudno, więc teraz będziemy czyścić właśnie ten kąt. I powiem wam, nie wiem, które z baterii są dobre, czy nie. Musiałam zmienić baterię w... Halo? Proszę pana, excuse me, Edgar? Przecież tam nic nie ma, co wy, co wy?
Jesus. Tutaj przez prawo jest nakazane mieć takie czytniki. Są czytniki i... Kobieta, dlatego szczekały. Są czytniki dwutlenku węgla, a ten jest chyba na smoke alarm, czyli detektor dymu. Jakbyśmy mieli pożar, więc one są przez prawo tutaj nakazane w każdym pomieszczeniu. I zaczęła się bateria wytracać. One są na baterię i wtedy ta bateria tak piszczy, więc zdjęłam i kurde, nie wymieniłam baterii. Ale widzę, że patrzcie, jakieś składowisko, a te to skąd się wzięły? No nie wiem, czy to dobre, czy niedobre. Ej, popatrzcie, nasiona, ale się znajdują rzeczy. No dobra, słuchajcie, to ogarnijmy tutaj ten blat cały, bo mnie tak zwanie wkurza, mówiąc bardzo łagodnym językiem. Dobra, ogarnianie blatu z tej strony. Dobra, słuchajcie, to teraz przejdziemy do tej strony. Tutaj zaraz przesypię kawę do słoika, żeby ładnie wyglądało. I chyba też zrobię sobie herbatę. No i muszę wymyć czajnik. Następnie ułożymy wszystkie umyte talerze do szafek. Wymyjemy zlew, no i muszę przenieść te rzeczy, te, które chcę sprzedać, ładnie do fotografowania. Muszę przenieść do innego pokoju. No i recykling kurze. Powiem wam, czasami sprzątam, to nie jest tak, że ja nie sprzątam. Powiem wam, że dosyć często sprzątam tą kuchnię, ale też nie codziennie. I właśnie to jest taki kilkudniowy brud, bym powiedziała. Chociaż tam widzę coś więcej dniowego, bo tam się osadzają przyprawy, słuchajcie, tutaj patrzcie. Tu jest taki kącik przyprawowy i powiem wam, że widzę, że to jest od przypraw takie. Więc tutaj jest kącik przyprawowy, to jest też moje odkrycie ostatnie, nie wiem, czy wam pokazywałam. No, ale ogólnie to czasem sprzątam. I dzisiaj sprzątam z wami. Patrzcie, znalazłam taką kawę, ona była w Sainsbury, wygląda na japońską, ale tak naprawdę, patrzcie, Made in Europe, czyli europejska. Ale patrz, o, crafted by Japanese Coffee, czyli jacyś Japończycy wzięli w tym udział. Ojej. No zobaczymy. Znaczy ja miałam wcześniej, ale zupełnie nie... Ej, może ja ją teraz wypiję. Kawa.
Tutaj widzę, że już wszystko obeschło, obschło, więc można, patrzcie, tu i do czystości. O, pięknie siedzi tu. A co to jest? Słuchajcie, pewnie jajko. To tak się trzyma sztućce, słuchajcie. To jest tak wąska szuflada. Widzicie, jak ja rozłożę dłoń, to już tutaj nie ma miejsca. Nie mogłam znaleźć nic, co by dawało jakiś podział. Po prostu rzucam te sztućce tak i powiem wam, super rozwiązanie. Potrzebuję, wygrzebuję, no świetne. Teraz to wszystko przeniosę do składziku, żeby to oporządzić, ale właśnie zapiszczała kawulina, więc sobie chyba najpierw trzaśniemy kaweczkę. <laughs> Patrzyłam w kamerę, kurde, ale patrz, jakie artyzm. Normalnie artyzm. Czekajcie, już sobie doleję. Patrzyłam tak w kamerę, że nie wcelowałam. No wiecie co? Słuchajcie, te wielkie bluzy są dla tych, co nie chcą 10 razy chodzić ze wszystkim. Wpakowałam tutaj część. Patrzcie, jeszcze tam druga seria leży, ale wpakowałam tutaj część tej ceramiki, dęby. Proszę bardzo. I idę. Ej, patrzcie, jaka różnica. Zabrałam tylko właśnie tutaj ten syf, co był i jak się odmieniło. Muszę tutaj też... No muszę... Dobra, teraz to chyba wymyję. Potem zlew, tam, kurz, odkurzanie i już mi się nie chce. Powiem wam, że właśnie to, że muszę jeszcze wyprowadzić psy, to mnie tak odpycha od robienia wszystkiego. Ja jestem człowiek, jedna rzecz dziennie, jedna rzecz, jeden e-mail i już zmęczenie. Jeden wyprowadzacz psów, zmęczenie. Jeden sprzątacz, zmęczenie. Powiem wam, jestem jedna rzecz dziennie. Ej, słuchajcie, widzicie, rozpyliłam tutaj środek, ale użyję tego śrubokrętu ze szmatą i przejadę tutaj w tych zakamarkach. Czasami jest tu tyle brudu, to jest takie satysfakcjonujące. Poczekajcie, tak nałożę. Ja lubię to robić. Nie wiem czemu. Widzicie? Nie wiem czemu. Wiem, satysfakcja. Słuchajcie, brud.
Powiem wam, że tutaj, widzicie, wygląda strasznie. To jest takie ciemne i to rzeczywiście ten blat ściemniał. Ogólnie od chyba mycia tutaj wszystkiego. Ja co jakiś czas używam na to wybielacza. Po prostu daję tutaj wybielacza albo tego do kibla, Domestosa, albo takiego normalnego Acze i to wtedy puszcza. Więc nie wiem od czego, to jest po prostu, wiecie, takie, to nie jest kamień, to taki plastik, takie tworzywo. I akurat w tym rejonie zawsze jest tutaj ciemne. To wygląda, powiem wam, że na kamerze chyba wygląda gorzej niż w życiu. Naprawdę, wygląda jak brud taki w żarty, ale to jest łatwe do usunięcia, tylko muszę to zrobić. Już dzisiaj nie będę, ale robię to raz w miesiącu mniej więcej. Po prostu daję tutaj wybielacza. Więc na to i tutaj, poczekajcie, tu widać, widzicie takie żółte. W ogóle jakie to wszystko jest na kamerze brudne, słuchajcie. W życiu nie jest aż takie ciemne. To jest od przyprawy, taki turmeric chyba po angielsku. Co to jest po polsku? Nie wiem, ale ona farbuje, jak dotkniecie ręką czy czymś, albo ubranie, to już tego się nie spierze. I też wybielacz to usuwa, więc ale brudy na kamerze. Słuchajcie, nie jest aż tak brudno w życiu. Porażka, tutaj tam mydełko. <laughs> Słuchajcie, ja wiem, że to wygląda okropnie, ale aż w takim syfie to nie mieszkam. Na kamerze, może dlatego, że tu jest takie też złe światło, ale na kamerze wygląda gorzej niż w życiu, ale syfy, słuchajcie. A teraz robię coś za waszymi plecami, nigdy się nie dowiecie. Ułożyłam słoiczki, słuchajcie, piękne. No patrzcie, od razu lepiej. Też wymyłam czajnik, w ogóle czajnik chcę nowy. Powiem wam, ta kuchnia, ona jest taka, no stara, to jest wszystko taka sklejka, no ja wynajmuję, więc nie mogę tutaj nic zrobić. Powiem wam, że trochę mnie ta kuchnia tak brzydzi już. Taka jest nieprzytulna. Czajnik też, jak się wprowadziłam, on już tu był, więc ostatnio chciałabym nowy czajnik, tak się zastanawiam, kupić sobie Alessi. Pokażę wam może, jak wygląda ten Alessi. Chodzi mi po głowie, więc może czajnik sobie sprawię nowy, ale czy warto do tej kuchni, słuchajcie? Taki brzydak tutaj jest, powiem wam. O! Trzeba paluchy wymyć, właśnie. Słuchajcie, patrzcie, która jest godzina. Już tutaj siedzę i robię ponad godzinę, a jeszcze kurze tutaj pościeram. No i chyba wszystko poodkurzam. Aha, muszę te torby... Walter! Patrzcie, całe wideo. Walter! A, sroka tam łazi, słuchajcie, on jest zainteresowany. Tutaj już wytarłam. Patrzcie, ile jeszcze było za tymi wszystkimi misami. Było dużo obierek właśnie. Cebula i czosnek, słuchajcie, moje ulubione. Dobra, Walter! Ale piękny pies, ale piękny piesek. Patrzcie na to. Nie ma nic na podłodze, odkurzone. Kurze pościerane.
Psy dalej w tym samym miejscu, one się wszystkim interesują, słuchajcie. Recykling zrobiony. Bluza, w której harowałam się, pociłam, już jest przygotowana do prania, słuchajcie, więc nic nie śmierdzi. Patrzcie, jak czysto, wspaniale. I to aż lśni, patrz, jak lustro. Wcześniej były paluchy, a teraz jest przyjemność. I tu też aż lustrzana tafla. <gasps> Ale starania były wykonane i proszę, ale nie powiesiłam kalendarza, słuchajcie, obiboctwo, ale za to usunęłam martwe liście z rośliny, więc jest wszystko super, słuchaj, ale piękne, tam cały czas buty do wspinaczki leżą, zostały nietknięte. Czysto, <laughs> a, jak wariatka, słuchajcie, czysto! Higienicznie, czysto, brak E. coli, więc wspaniale, słuchajcie, wspaniale. Raz na jakiś czas tak robię, poza kamerami, ale mówię, z wami zrobię taki content nie wiadomo po co, motywacyjny, ja nie wiem, pełno jest takich filmów na YouTubie, posprzątaj ze mną dom, posprzątaj ze mną kuchnię, ja miałam też sprzątanie chałupy, to mówię, będę tak jak wszyscy, słuchajcie, YouTuber kopiuje innych, ja właśnie skopiowałam innych i samą siebie sprzed paru lat. Dobra. Piękne tło, czyste tło, patrzcie. Brak zakurzenia. W tej czystej kuchni pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wy trzymajcie się ciepło i do zobaczenia!